Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku ze Skyrim. Jej! Dobra, lecimy sobie, słuchajcie, co ja tu miałem zrobić tak naprawdę, to jesteśmy w norze Schulera, tak, jest to nora, którą przeszukałem, a właściwie nie przeszukałem, tylko jakby to powiedzieć, no, zabiłem wszystkich i nie przeszukałem ich ciał. Więc myślę, że warto będzie tutaj wrócić, chociaż na chwilkę, i po prostu poszukać. Zobaczmy sobie. Mam moje toporki, wspaniale. I teraz tak. Mikstury. Wow. Okej, 10 mikstur uzdrowienia. Mam w ulubionych, tylko pod którym ja ją zapisałem. To jest właśnie to. I wypiłem ją właśnie, to było głupie, dobra. Pod jedynką ją wezmę. A, to też było głupie, dobra. Pod dwójką topór. No dobra, niech będzie na razie pod jedynką, tak? <clears throat> W sumie to tylko jedna mikstura, tu raczej nikogo nie powinno być. Ja powinienem sobie to miejsce dokładnie przeszukać. W sumie, no całe je przeszukałem, tak? Właściwie zabiłem wszystkich. Ale nie pozbierałem rzeczy. Tak więc zbieramy. Co tu mamy? Jakieś butelki? Czy to wino jest? Nie! Co ja zrobiłem? Już to wyrzucam. Pusta flaszka po winie. Nawet nie przeczytałem. Myślałem, że to jest normalne. Nie chcę sobie zaśmiecać ekwipunku. Ziemniaczki? No pewnie. Jabłuszka? Zawsze się przydadzą. Kiedy mamy mało życia i chcemy się szybko odleczyć. Dobra, już czuję, że u mnie w pokoju jest za jasno. Przez co właśnie mogę mieć pewne problemy z oglądaniem rzeczy. <laughs> Jak to zabrzmiało, oglądaniem rzeczy? Nie, chodzi mi po prostu o to, że słońce mi trochę świeci i jak będę w jakiejś ciemnej jaskini, jak na przykład ta, to może być ciężko. Proszę bardzo, kuferek. O, mikstura uzdrowienia. Wziąłem pochodnię też przez przypadek. Nie wiem, czy ona mi się przyda. Pewnie nie. No ale kto wie. Co jest? Nikogo tutaj nie ma? Dałbym sobie rękę uciąć, że tutaj zabijałem wszystkich. Więc powinny leżeć ich zwłoki. Oczywiście mamy tutaj rożen. Okej, przyda się. Garnek do gotowania, to jest to, czego potrzebowałem. Gotujemy zupę. Kapuśniak. Oczywiście.
No i to tyle, bo chyba sól mi się skończyła, więc nie będę mógł więcej gotować, niestety. Smutek z tego powodu. No ale cóż, torba. Okej, wytrychy zawsze się przydadzą. Uwielbiam, uwielbiam wytrychy. Co my tu mamy? Rękawice, hełm, jakieś wiadro. Czyli tak naprawdę nic potrzebnego. Czy ja dobrze idę? Chyba dobrze. Chciałbym całą tą jaskinię przeszukać. Zobaczcie, jak teraz mi się fajnie regeneruje energia. To jest... O, sporo rzeczy tutaj jest. To jest spoko, bo nie jestem już wampirem. I teraz mogę normalnie grać, że tak powiem. <clears throat> Więc fajnie, fajnie. Ale jednak mimo wszystko fajnie by było też pograć wampirem. Ale niestety, co to jest? Skóra łosia. To się przyda. Sprzedam to. Za pieniądze. I tyle. Ło! Bogactwo! Bogactwo, zbieramy monety. I dobra, zebrałem też mieszek, w którym było 22 złote. Na razie sobie nie będę wykonywał misji. Chciałbym tylko... Tam się da wejść? Chciałbym tylko zwiedzić tę jaskinię po prostu. Da się wejść na pewno. I po zwiedzeniu tej jaskini zastanowimy się po prostu, co dalej. <clears throat> Myślę, że jakąś misję sobie pykniemy. Ale zanim ja tutaj to wszystko przeszukam i się troszkę tutaj... O, kufer, fajnie. Tarcza. Okej. Mikstura berserkera, pomniejszej magii, złoto. Nie, nie chcę tego. Skóra łosia. Zawsze się przyda. Ryby pewnie tu będą. Tak, łososie, łosoś. Uwielbiam robić, uwielbiam gotować w Skyrim. Nie wiem czemu, ale ogólnie w grach takich MMO, albo no właściwie nie MMO. W grach RPG i MMO, bo też w WoWa grałem bardzo dużo. Uwielbiałem takie umiejętności jak fishing, cooking. Było całkiem fajne. Przyjemne, że tak powiem. Stek z łososia. No i sporo jedzenia. Bażant! O, to musi być smaczne. Chociaż tak szczerze, to jeszcze w realnym życiu nie jadłem nigdy bażanta. Duży worek, trochę jabłek. Nic ciekawego w sumie. Ale zawsze warto przeszukać, bo kto wie, może coś tutaj znajdę. Flaszka po winie, widać tutaj niezłą imprezę sobie zrobili. Złodziejaszki. Dobra.
Nie, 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 nie. Ło, prawie spadłem. Dobra. Już niewiele zostało. Myślałem, że to był jakiś dziwny dźwięk. Myślałem, że... Tutaj też byłem. Pamiętam to miejsce. Właśnie, tu się wychodziło. Tutaj też ich rozwaliłem, ale... Znając życie, to nie przeszukałem tego kufra. No właśnie. Orkowy miecz absorpcji. Weźmy go, może go sprzedam później. Łosoś. I znowu zebrałem. Nie lubię w Skyrimie tego, że podnosi się te głupie przedmioty typu jakieś garki, słoiki i tak dalej. O, żeliwny garnek. Po co to komu? Dobra. Ciekawe, jaki mam udźwig. 268 na 330. No spoko. Jak wkliknę sobie w ten talent, który daje nam, że jak noszę lekki pancerz, to on nic nie waży, to tak przypuszczam, że właśnie ten punkt umiejętności, tylko zobaczmy, w czym on był. Chyba w lekkim pancerzu, tak mi się wydaje. To jest to coś, co bym na samym początku chciał mieć. Lekki pancerz. To nie. Dopasowany pancerz, to bym chciał. Nic nie waży i nie spowalnia cię po założeniu. To jest to, co jest zdecydowanie mi potrzebne, ale wymagany jest 50. poziom lekkiego pancerza, więc będziemy musieli stoczyć jeszcze trochę walk. Więc raczej no nieprędko mi się to uda zdobyć, ale fajnie by było, jakbym to zdobył jak najszybciej. Kurde, czy ja czegoś tu nie O nie, Lidia.
What's the hurry?
Dobra, udało mi się. Ciekawe. Nic tu nie ma? Dobra, pewnie nic. Tak więc lecimy sobie dalej ze Skyrimem. Tak więc no w sumie to nie wiem, co powiedzieć. Przydałoby się jakąś... O, kilof, żeby żyła rudy Nie mam kilofu? Serio? Kurde, musiałem go sprzedać. A szkoda. Długi łuk i w sumie nic przydatnego. Tak więc wróciliśmy do samego początku. No i to tyle. Kończymy przygodę z tą jaskinią. Idziemy do Skyrim.
Okej. Tak więc jesteśmy. Okej. Gdzieś może bym się przeszedł? W sumie. W sumie to nie wiem, przydałoby się raczej misję jakąś wykonać. A misje są pod escape, tak? Zadania tutaj. Wyleczenia z wampiryzmu. Jedno. Dni jako wampir. 11. No nieźle. Okej, tu mamy jakieś różne misje. Zbadaj ruiny Argamds. Pomoc w potrzebie. Smocze dziecię. A czy to nie są czasem główne misje? Chyba główne. Kłopoty w Skyrim. Miejsce nazwie Reduta Wężowego Urwiska, więc okolice zwanej Białogradem jest teraz nieco bezpieczniej. Farkas czeka na ciebie. Kto to jest Farkas? Pewnie wykonałem jakąś misję i nawet o tym nie wiem. Tutaj, tak? Nie wiem czemu, ale lata mi tu mucha jakaś. I siada mi na mikrofonie. Zaczyna mnie to denerwować. A! Kurde. Nie udało mi się jej zabić. <laughs> Dobra, no to idziemy do niego, do Farkasa. Pam, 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 Farka, Farka.
Are you married? You look the type. Make sure you treat your wife with the respect she deserves.
Do you get to the Cloud District very often? Oh, what am I saying?
Spoko.
Of course you don't.
On gdzieś tam będzie, pewnie w górnej dzielnicy Białej Grani. Albo i tutaj. Tarczownicy jacyś, lol.
Skjor says that I have the strength of Ysgramor, and my brother has his smarts.
Wow. Tu jest, spoko.
Some people don't think I'm smart. Those people get my fist. But you, I like.
Aha, no fajnie.
And I've already received word that the client is satisfied. You have done well for yourself and for the companions.
Towarzysze, 100 złota dostałem. Szukam pracy.
Skjor was looking for you earlier.
Skior?
Don't know. He just said he needed to talk to you before you do anything else. I don't like making him angry, but there is some work for you if you want it.
Spoko, próba honoru.
I've got a bad grip on my shield. Could you take a look at it?
I've heard you may actually be stronger than
I'm a
There you are.
you look.
warrior, not a If
Perhaps we can hunt together someday.
I
Eorlund made it, it's more
Zobaczmy.
wish more of our ranks asked such questions.
likely you're ripping it off. Find me tomorrow and we can go over it.
I've started seeing the Companions as a kind of family.
I've heard some rumors about you and Skjor.
I've battled next to every man and woman here, and the bonds of sweat are stronger than those of blood.
And if you want to keep having ears, you'll pretend you didn't.
I would trust anyone here with my life, which is more than
Is it not allowed?
It's not exactly forbidden, but even so, it's not true.
I'd say for the milk drinkers who raised me.
So that's that.
Ciekawe.
I did. Your time, it seems, has come. Last week, a scholar came to us.
Lol.
He said he knew where we could find another fragment of Wuuthrad. He seemed a fool to me, but if he's right, the honor of the Companions <clears throat> demand that we seek it out.
Okej, to będzie dla mnie zaszczyt? Kurde, co by tu wybrać? A co ja mam z tym wspólnego?
There's a fine line between respect and bootlicking, New Blood. But I like your spirit. We've decided this will be your trial. Do well, and you'll be counted among the Companions. Farkas will be your shield sibling on this venture, whelp. He'll answer any questions you have. Try not to disappoint, or to get him killed.
Yes?
Okej, spoko, tylko właśnie.
I'm trying to figure out why Skjor let you in in the first place.
To jest dobre pytanie, czy jak do nich dołączę, to będę mógł dołączyć do innych takich właśnie gildii mniejszych. Czy w ogóle to jest gildia? Stowarzyszenie, gildia? W sumie nie wiem. Jeżeli wiecie, to napiszcie mi w komentarzach, czy na przykład dołączając do towarzyszy będę mógł później dołączyć do, nie wiem, na przykład Gromowładnych?
The latest recruit, right? Wait, is that right?
I hope you've readied yourself.
No. Brat tarczownik.
So I'm told. Let's see if you impress.
What kind of weapon?
I'll head back home if you need me.
I like the smaller, quicker blades.
Okej. Mamy innego towarzysza.
Yes, you're very fond of saying that. You know I like hammers and axes. Aren't they slow? I can get in and out before you have one swing.
Ale gdzie poszła Lidia?
Let's test that out sometime.
Lidia! Nie! Może ona tu została po prostu.
We should keep moving.
Dobra. Zobaczmy, kim był ten uczony.
A smart man came and told us about a blade piece. Skjor thinks you should find it, and I'm supposed to watch you.
Okej.
Ysgramor was the hero who started the Companions. Wuuthrad was his weapon. He came from the ancient homeland and killed all the elves. But not all of them, because some of them are still here.
Ale ja nie chcę zabijać elfów.
I watch you to make sure you're honorable. If you are honorable and strong, then I can call you brother.
Don't delay, Shield Brother.
Okej.
Skjor says that I have the strength of Ysgramor, and my brother has his smarts. Mm-hmm.
Tylko gdzie poszła Lidia? Gdzie ona poszła? Przecież ona ma moje rzeczy. Ale dobra, pójdźmy za nim, wykonajmy tę misję dla towarzyszy. Dokąd idzie Lidia? To mnie najbardziej ciekawi.
Wait, I know you.
What do you need, my Thane? Mm-hmm.
Może ona idzie do mojego domku. O, to by było spoko. Ale kurde, muszę tamtego gościa gonić. Bo on mi ucieknie, a to by było niefajne. Dobra. Mam cię.
It's no fun getting pushed around all the time.
Idziesz czy nie idziesz?
We should keep moving.
Dobra, poszedł, to ja też pójdę. Tak będzie najlepiej. W ogóle gdzie mamy się z nim spotkać? Aż tam, tak? Aha, dobra, bo ja nie mogę się tam teleportować. Co prawda mogę tutaj. Czy to jest najlepszy pomysł? On se tam będzie biegł, więc przypuszczam, że nic się nie stanie, jak się tam teleportuje. Zresztą... Nie. Escape. Zapiszę sobie grę i po prostu się wszystko wyjaśni. Czy mogę tak zrobić, czy nie mogę. I tyle. Ale wydaje mi się, że mogę. I przed siebie. W tym kierunku. Dobra. Jest mój koń. O, jeszcze lepiej. <clears throat> To tu mam się z nim spotkać? W tym dziwnym miejscu? Serio? No dobra. No to idziemy.
We should keep moving.
Co? Dalej?
Mm-hmm.
Gdzie chcesz iść? Gdzie on chce mnie zaprowadzić? Lawenda. Ile tu roślin? Wow. Aha, do środka mamy zejść. O lol. Serio? No spoko, ja bym chciał sobie najpierw roślinki pozbierać troszkę. No dobra, no to jesteśmy. Tu mam wejść, ale tu jest coś jeszcze. Nie, tu myślałem, że to jest jakieś przejście. O!
Dobra, no to wbijamy. Mam nadzieję, że nie zginę zbyt szybko. <clears throat> I uda się wykonać tą kolejną misję w Skyrim. Misję dla towarzyszy. Jakieś zniszczone książki. Jest kilof, to mi się przyda.
Looks like someone's been digging here, and recently. Tread lightly.
Pułapki, czyżby? Stalowy miecz, nic przydatnego. I znów ta mucha tutaj lata. What the fuck? Dobra. Nie, myślałem, że ją złapałem. Dobra. Kufer, nowicjusz. Eneduerike fuck tu? Boom. Pięknie. Bitwa. Pod tor coś tam. Broń dwuręczna. <clears throat> Raczej nic, co by mi się O, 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 o. Wytrych. Nie chcę zbroi. Zbroję sobie zrobię z kowalstwa i tyle. Okej. Zobaczmy, jak tam mapa. Spoko.
Be careful
Ło, aż tam mam pójść, to będzie długie.
around the burial stones. I don't want to haul you back to Jorrvaskr on my back.
Co to jest? Giń! Nice. Jeszcze jakiś? Jeszcze je słyszę, tylko skąd? W sumie nie wiem, dobra. <clears throat> Co on tu ma? Jakiś miecz, ale to jest dwuręczny miecz. Ło, jeszcze jeden. O tak. No i to jest moc, tak, to się czuje teraz. A nie jak byłem wampirem, skończyła mi się energia i o, i koniec. Księga czarów, mączka kostna, złoto i jakiś miecz. Tu już pusto. Dobra, spoko. <clears throat> Raczej nie mieli przy sobie nic cennego. Tylko czy mi starczy miejsca w ekwipunku? 282 na 330, więc spoko. Spoko luz. Tego już przeszukałem.
O! Mączka kostna, złoto i topór wojenny. Nie, topór mnie raczej nie interesuje. Tu są jakieś drzwi, ale chciałbym najpierw sprawdzić. Proszę bardzo, złoto. A myślałem, że tu jest przejście, ale jednak nie, więc wychodzi na to, że mogę iść... Zaraz, tu musi się dać A, dobra, bo tu było przejście, tylko że ono jest zawalone teraz. Spoko. To musimy iść tędy. Okej. Pajęczynka. Draugr. Narzędzie do balsamowania. O, sztabka żelaza. To może się przydać. Dobra, nic tutaj więcej nie widzę, co by mogło się mi przydać. Duże pomieszczenie z kratami. Nie wygląda to zachęcająco. Aha. Dziwna muzyka, podejrzana. Mikstura obrońcy, skóra. Okej, narzędzie do balsamowania. Okej. To był wytrych? Nie, narzędzie do balsamowania, kolejne. Dobra. <clears throat> Usiądź na tronie. I co? No i nic w sumie. Dobra, tu może coś zrobimy. W magicznym katalizatorze może uda mi się jakiś przedmiot. Przedmiot. Wiadomo, wampirze buty. Aha, nie mogę ulepszyć żadnego. Dobra, niech będzie zbroja. Zaklęcie. Łapka duszy. Premia do alchemii. <clears throat> Nic nie mam przydatnego. Nie mogę zakląć żadnego przedmiotu. Chyba, żebym po prostu Użył czegoś, co jest mi potrzebne w sumie. Pułapka duszy. Weźmy sobie to pod ósemkę. I tyle. Bo przyda się napełnić w sumie jakiś klejnot duszy. O, proszę. Same przydatne rzeczy. I dźwignia. Ho, ho, ho. Paski skóry. A z tego co wiem, dźwignię warto przesunąć na samym końcu. Chociaż w sumie... Co to jest? O, mech. Dobra, w sumie to nic więcej już nie ma. Więc... Ło! Nie! Ojej. Zablokowana.
Now look what you've gotten yourself into. No worries, just sit tight. I'll find the release. What was that?
It's time to die, dog.
Nie!
We knew you'd be coming here.
Your mistake, companion.
Which one is that?
Doesn't matter. He wears that armor, dies.
Killing you will make for an excellent story.
None of you will be alive to tell it.
Orkowie. Co on robi? Ło! Ja pierdzielę! Zamienił się w wilkołaka. Co on? W życiu bym nie pomyślał. O, i wrócił normalny.
I hope I didn't scare you.
Nie, wcale. <laughs>
It's a blessing given to some of us. We can be like wild beasts, fearsome. Oh no, only the Circle have the beast blood. Prove your honor to be a companion. Eyes on the prey, not the horizon. We should keep moving. Still the Draugr to worry about.
Lol, to było dziwne, naprawdę. Mikstura. Pomidor. To się przyda, to się przyda. Miecze mi się nie przydadzą. Ale ich załatwił. Jakie to było fajne. Naprawdę. A ja się tak dałem załatwić i w sumie nie było innego wyjścia, bo i tak by się nie otworzyła ta krata. Naprawdę, to było dziwne. Dobra, słuchajcie, odcinek ma 26 minut. Mam nadzieję, że się wam podobało. Ja w tym miejscu po prostu kończę. Zapraszam was na kolejny odcinek ze Skyrima, w którym to dalej pójdziemy w poszukiwaniu kawałka ostrza. Tak to powiedzmy nazwijmy. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się i cześć.